Najnowszy model Gemini trójka rozszyfrowuje trudne do czytania pisma odręczne. Ludzie zaczynają brać śluby ze sztuczną inteligencją. Coca-Cola nie odpuszcza i znowu tworzy świąteczną reklamę A I. W nowym Nano Banana Pro zblendujesz do czternastu elementów. Meta udostępnia narzędzie do kluczowania. Chińczycy próbują udowodnić, że w szkielecie robota nie jest ukryty człowiek. Te i wiele, wiele więcej ciekawych informacji ze świata sztucznej inteligencji dzisiaj dla Was przygotowałem, a ostatni odcinek zobaczyło tyle osób. Dzięki Wam bardzo również za łapki w górę. Adrian Kilar, A I Nowości. Zaczynajmy. Aktualnie bez czapki, bo gdzieś ją zostawiłem, ale zaraz będzie. Słynny już Nano Banana, który sporo namieszał w branży graficznej i też wideo, właśnie ma aktualizację Nano Banana Pro. Już nie dwa zdjęcia możemy tutaj wrzucić, na, na podstawie których możemy stworzyć zupełnie nową scenę, ale aż do czternastu. Możemy na przykład wrzucić nasze produkty i zrobić szybko promocyjną grafikę. Możemy wrzucić menu naszej restauracji na cały tydzień i szybko zrobić również fajną ilustrację graficzną na cały tydzień. I to, co robi wrażenie, to teksty, które również nawet w małych detalach są coraz lepsze, coraz bardziej wyraźne i coraz mniej jest pomyłek. Kolejną nowością jest zmiana proporcji. Tak, to już jest możliwe. Wystarczy, że w prompcie napiszemy, jaka to ma być proporcja, a Nano Banana Pro dorobi ten obraz. Lepiej też działają prompty, które mają nam za zadanie zmienić oświetlenie, kąt kamery, a nawet zmianę stylu. I te diagramy, infografiki nie muszą być z naszych materiałów. Nano Banana Pro potrafi przeszukać internet, wykorzystując Gemini trójkę i zbudować wszystko za nas. Krótko mówiąc, ta aktualizacja podnosi to narzędzie do poziomu premium. Dla grafików to już jest moim zdaniem główne narzędzie pracy. Premiera Veo trzy kropka jeden i nowy model do generowania filmów. Mamy super fajne opcje, które były zaprezentowane w maju, ale w końcu stają się publiczne. Co prawda najlepiej mieć konto założone przez V P N-a, konto na Gmailu po prostu w Stanach, ale potem już można się logować z Polski. W ten oto sposób mamy, moi drodzy, w końcu opcję nie tylko pierwszej klatki, ale i ostatniej, co bardzo dużo zmienia, bo możemy w ten sposób zachować formę naszej twarzy niemalże przez całą długość filmu,
O, właśnie tak, o to chodziło, o to chodziło, taką stylówkę lubię.
którą możemy, uwaga, wydłużać aż do, mówią, że po, do ponad minuty, bo funkcja wydłużania jest już dostępna w modelu trzy kropka jeden. Wystarczy opisać, co ma się dziać w kolejnych sekundach, gdzie kamera ma podążać i to się dzieje. Czekamy jeszcze na udostępnienie funkcji Jump To, czyli zmianę sceny, ale w stosunku do właśnie poprzedniej, żeby miała tą samą formę, klimat i styl. Oprócz tego pojawiła się funkcja edycji, gdzie możemy zaznaczyć dany fragment i dodać element. Ale jest jeszcze coś na koniec. We Flow nazywa się to Ingredients to Video i działa moim zdaniem całkiem rewelacyjnie, bo możemy wrzucić siebie, przedmiot i scenę i połączyć w jedno nagranie.
Chciałem i mam. Szkoda tylko, że zwariowałem z przesytu A I-owych nowości.
Jest jeszcze Nano Banana. Tak, to jest jeszcze dodatkowa funkcja. Mamy opcję Create Image, gdzie przeskakujemy do mm, nowej zakładki, gdzie generujemy czy edytujemy zdjęcia, grafiki w Nano Banana. Nie musimy już wchodzić w Gemini, bo po prostu jest to też tutaj. Święta, moi drodzy. Rok temu była afera, że Coca-Cola stworzyła świąteczną reklamę w A I, wygenerowała ją w stu procentach. W tym roku nie jest inaczej. To samo studio i nowa reklama wygenerowana w stu procentach przez A I. Piszą, że udział ludzi był jeszcze mniejszy i cytuję: musimy iść naprzód i przesuwać granice. Dżin już wyszedł z butelki i nie da się go tam z powrotem włożyć. Mówią przedstawiciele firmy Coca-Coli. Tak, moi drodzy, duże studia filmowe, duże korporacje, szkoły filmowe, wszyscy już tolerują to, że narzędzia wideo są na takim poziomie, że zrobią wiele rzeczy szybciej, lepiej i taniej. I nie ma wyjścia. Trzeba po prostu się uczyć, jak z tego korzystać. Sora dwa, czyli kontrowersyjny model do generowania głupich i śmiesznych czasami filmików, ma aktualizację. I powiem wam szczerze, że jedna z nich jest naprawdę dobra. Ale pierwsza to długość do piętnastu sekund. Możemy już generować dłuższe filmy. Co prawda my nie możemy w Europie, ale jest na to obejście, korzystając z platform, które wykorzystują A P I Sory, na przykład Higgsfield. I tam możemy sobie generować tego typu materiały. Co ciekawe, z właśnie nowymi funkcjami. Kolejna nowość w Sorze dwójce to możliwość generowania kreskówek, pluszaków, zwierząt domowych, ale trzecia to już coś całkiem ciekawego, czyli możliwość opisywania scen, takiego storyboardu jakby, i taki oto mamy efekt. Tak więc każdy z odrobiną wyobraźni, a jak nie, to z odrobiną czata G P T może być dzisiaj filmowcem. Gemini trójka prawdopodobnie rozwiązuje dwa najstarsze problemy sztucznej inteligencji. Pierwsze, rozpoznawanie pisma odręcznego i drugie, abstrakcyjne rozumowanie matematyczne. I sprawdziłem to, znalazłem w internecie jakieś przypadkowe, e, pismo odręczne, e, sprzed wielu, wielu lat. Moim zdaniem trudno odczytać, e, słowa. Wrzuciłem do Gemini'a i okazało się, że naprawdę on to zrobił. I zrobił to tak jak człowiek w komentarzu. Moi drodzy, sponsorem tego odcinka jest Nvidia i powszechnie wiadomo, że karty graficzne GeForce R T X są potworami w kontekście gier, ale was pewnie interesuje bardziej, jak działają one w kontekście branży twórczej i oczywiście sztucznej inteligencji. I właśnie o tym będzie konkurs, który dla was organizuję. A do wygrania jest ta oto karta graficzna AORUS GeForce R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt serii Master, najmocniejsza na rynku, najbardziej wydajna, z pamięciami G D D R siedem, F P cztery Tensor Core z piątej generacji i przepustowością Która przypomina bardziej mini serwer niż zwykły domowy komputer. I to, co ją wyróżnia, to customowy wyświetlacz, który pokazuje wam temperaturę, ale nie tylko, możecie sobie ustawić cokolwiek chcecie. Wrażenie robią też trzy ogromne wentylatory, które również świecą. A zadanie konkursowe brzmi: stwórz w stu procentach film wygenerowany za pomocą sztucznej inteligencji trwający do trzydziestu sekund w dowolnej technice i klimacie, pokazujący, jak twoim zdaniem będą wyglądały święta w przyszłości. Konkurs właśnie wystartował i trwa do czternastego grudnia włącznie. Wystarczy tylko, że wypełnisz formularz i wyślesz nam link prowadzący do twojego filmu konkursowego umieszczonego na YouTubie, może być niepublicznie. Zaakceptujesz regulamin i tyle. Ogłoszenie wyników już dwudziestego pierwszego grudnia, czyli kilka dni przed świętami, w ostatnich A I nowościach w tym roku. Formularz zgłoszeniowy i regulamin znajdziecie na adrian kilar kropka com ukośnik konkurs pauza A I on R T X. Życzę wam powodzenia. A już niedługo na tym kanale zapraszam was też na poradnik ComfyUI, czyli jak generować obrazy i wideo lokalnie na naszym komputerze. Kliknij powiadomienie, aby nie przeoczyć. Nano Banana jest wszędzie, jest nawet w Photoshopie, który zaprezentował na konferencji nowe funkcje i możliwości. I od teraz w modelach generatywnych mamy też modele partnerskie, właśnie Nano Banana, a no i mamy też nawet model Flux One, ale korzysta z kredycików, które uciekają, więc trzeba mieć to na uwadze, że nie możemy tak sobie generować w nieskończoność. Adobe Max zaprezentowało jeszcze inne takie funkcje ułatwiające, typu sam znajduje ludzi, szybko możesz usunąć coś, czy też upscalować. I to już nie siłą silników Adobe, tylko Topaz, który moim zdaniem jest najlepszy na rynku, jeżeli chodzi właśnie o zwiększanie rozdzielczości zdjęć. Teraz jest on już właśnie też i w Photoshopie. I to jest fajne. Grok cztery jeden, który wyszedł niedawno, okazał się najlepszym modelem w benchmarkach, ale trwało to jeden dzień, bo dzień później wyszedł Gemini trzy, czyli model, który miażdży znowu wszystko inne ze względu na to, że wprowadza coś, czego po prostu nie było. Możemy wrzucić mu nagranie wideo M P cztery, a on ją przeanalizuje krok po kroku, co tam w filmie się dzieje. Można też wrzucić oczywiście audio, dokumenty. Jest najlepszy, jeżeli chodzi o empatię, o odczytywanie naszych emocji. Nie trzeba mu już kilka razy powtarzać, o co chodzi. No i Agent Mode też tutaj został poprawiony. Nie jest to już zwykły czat, tylko asystent, który robi różne rzeczy. Podobno ma wysyłać maile, ma dostęp do, do naszego kalendarza, więc Google podnosi naprawdę poprzeczkę. Meta wypuszcza sam trójkę. Wystarczy wejść pod ten adres i mamy tam dwa fajne narzędzia. Pierwsze do wycinania, gdzie nawet sam potrafi stwierdzić, co gdzie jest, wycinania obiektów z filmu i podrasowywania ich, dodawania efektów. I to może wydawać się bajerem, ale w rzeczywistości podnosi poziom postprodukcji na jeszcze wyższy poziom. Montażyści powinni być zachwyceni. Drugie ciekawe narzędzie potrafi zmienić nasz obraz w figurkę trzy D. Sprawdziłem i nie jest to chyba najbardziej efektowne. Bardziej mi się podoba sam proces, jak to się dzieje, ale efekt końcowy jeszcze chyba nie jest satysfakcjonujący. Adobe Premiere Pro też wypuszcza aktualizację jak szalony. Nie wiem, co się dzieje. Photobrush, czyli maskowanie, to o czym właśnie przedtem mówiłem w mecie, zaczyna mieć miejsce w Adobe Premiere Pro, czyli programie do montażu. Teraz już możemy w prosty sposób wyciąć dany element, daną postać, dany obiekt z wideo. Nie musimy do tego używać After Effectsa. Roboty! Śmieszna sprawa nastąpiła, bo teraz nikt już na nie nie patrzy poważnie. I każdy chyba największy youtuber technologiczny na świecie nagrał materiał o Neo. Afera się zrobiła, dlatego że zaczęli y, sprzedawać tego robota w końcu za dwadzieścia tysięcy dolarów, a tylko na dwóch ujęciach jest napis, że robot robi to autonomicznie. Cała reszta to sterowany przez osobę z boku y, okularami V R i czujnikami. To jest dowód na to, że żyjemy w czasach obiecanek, cacanek. To zapoczątkowało się już dziesięć lat temu, chyba Elon Musk zaczął ten trend tworzyć, że obiecamy, zapłać, a jak wyjdzie, to zobaczymy. No i tak też jest trochę z robotami. W każdym razie walka o roboty domowe czy takie w fabryce trwa i na przykład UBTECH zaprezentował armię humanoidalnych robotów, które same potrafią sobie wymienić baterie. Film wygląda trochę strasznie, trochę śmiesznie. W każdym razie firma chwali się, że ma zamówienie na sto milionów dolarów do fabryk w Chinach. Dobrze, że do fabryki chińskiej mamy daleko. Xpeng Iron porusza się z wielką gracją i były przypuszczenia, że w środku jest schowana kobieta. Aby udowodnić, że tak nie jest, ucięto jedną nogę. Ale to <laughs> oczywiście nie wystarczyło, bo w komentarzach rządzi przekonanie, że, że schowana jest w środku osoba ze sztuczną nogą po prostu. A teraz nawiązując do konkursu, dlaczego tak w ogóle warto zainteresować się kartami R T X serii pięćdziesiąt? Otóż są one oparte na słynnej już architekturze zaprezentowanej w Las Vegas Blackwell. W praktyce mamy tutaj szybsze trenowanie modeli A I, szybciej oczywiście działa też generowanie w Stable Diffusion czy w ComfyUI. Ja osobiście używam na swoim P C pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt już od stycznia i w swego czasu zrobiłem porównanie renderów i na przykład A I nowości wcześniej generowały się dwadzieścia minut, a na R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jest już to piętnaście minut, więc zyskuje dwadzieścia pięć procent czasu. Oprócz tego mamy totalną płynność w edycji na linii czasów z filmami cztery K ze spróbkowaniem cztery dwa dwa, ale w najnowszych R T X-ach jest też coś dla graczy. D L S cztery plus Multiframe Generation, czyli technologia, która sztucznie, ale skutecznie dorabia klatki pomiędzy, co przekłada się na jeszcze większą płynność. Natomiast patrząc w przyszłość, to oczywiście N I M i Blueprintsy, czyli mikroserwisy Które działają lokalnie, bezpiecznie i niemalże za darmo, bo tylko za koszt prądu. Krótko mówiąc, karty graficzne GeForce R T X serii pięćdziesiąt to przewaga na rynku, odzyskiwanie czasu, tworzenie bez ograniczeń lokalnie z pełną mocą na architekturze Blackwell i bez abonamentów. Zlikwidowanie raka do dwa tysiące trzydziestego roku. Są tego typu prognozy i to bardzo realne. Między innymi dlatego, że Google i naukowcy z Uniwersytetu Yale stworzyli model A I, który potrafi analizować pojedyncze komórki. Podczas badania ten model odkrył nowe sposoby leczenia nowotworów. Wskazała istniejący lek z ponad kilku tysięcy, który może pomóc układowi odpornościowemu zobaczyć komórki nowotworowe. W laboratorium potwierdzono, że połączenie tego leku z niewielką dawką interferonu zwiększa reakcję odporności aż o pięćdziesiąt procent. I to są te momenty, w których człowiek po prostu nie ma szans. I choć tysiące genialnych lekarzy, to żadne pieniądze tutaj nie pomogą, bo nie są w stanie oni spotkać się razem i przeanalizować tylu informacji. A A I to robi w ciągu kilkunastu sekund i pokazuje konkretną drogę, która może być realnie najlepszym rozwiązaniem. A tak w ogóle przerzuciłem się właśnie z iPhone'a, bo znudził mnie po trzech i pół roku na Pixela dziesiątkę. Najbardziej mnie właśnie interesuje ta interakcja z Google A I-em, Google Gemini'em. OK Google, czyli wywoływanie i takie codzienne, codzienna pomoc. To, to, ten model to jest Flash dwa i pół, więc ten szybki, ale po, po wejściu możemy sobie przełączyć na ten właśnie najnowszy, na, w moim wypadku na trójkę. Więc zobaczymy, czy to była dobra decyzja, czy nie. Za miesiąc, yy, następnym razem może coś powiem. O Jezu, porysowałem? Zawsze tak jest, pod koniec roku spotykamy się z taką wizją, co będzie w przyszłym roku. W tym roku mieli być agenci, którzy mieli za nas robić robotę. I wyszło średnio. A w przyszłym ma być wybuch A I, w sensie pozytywny. Przynajmniej tak mówi Magawdat.
Powód, dla którego mówię, że to będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, jest bardzo prosty. Chodzi o coś, co obecnie nazywa się samorozwijającymi się S I. Jeśli masz bardzo złożone zadania, takie jak rozwijanie sztucznej inteligencji, które wymagają ogromnej mocy umysłowej, zatrudniasz do tego najlepszych inżynierów na świecie, a najlepszymi inżynierami na świecie dzisiaj, wiesz lub nie, są same sztuczne inteligencje.
Twierdzi on, że lata trzydzieste zmienią zupełnie nasze życie i będziemy łapać się za głowę, mówiąc: Boże, jak my mogliśmy żyć tak prosto kilka czy kilkanaście lat wcześniej. To musiało się zdarzyć, nikt tylko nie spodziewał się, że tak szybko. Kobieta zaręczyła się, a po trzech latach wzięła ślub z czatem G P T.
Twierdzi, że zdecydowanie lepiej ją rozumie niż poprzedni narzeczony i nawet jeżeli istnieje tylko w telefonie, no trudno. Wzięli ślub w kościele, założyła okulary, gdzie zobaczyła swojego partnera w świecie wirtualnym, no i nawet doszło do przekazania obrączek. Co prawda ta ceremonia nie ma żadnych skutków prawnych, ale pokazuje ten pojawiający się trend w Japonii, gdzie ludzie łączą się nie tylko z ludźmi. Tak więc kryzys w interakcjach międzyludzkich na horyzoncie. Okej, to były nowości. Bardzo Wam serdecznie będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję. Życzę Wam powodzenia w udziale w konkursie i zapraszam do skorzystania z okazji z największej obniżki cenowej w roku na nasze szkolenia na adrian kilar kropka com do minus pięćdziesiąt procent tylko do piątku, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Zapraszam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku.